Tak mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło rąk, uśmiechnie wart. Wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak.
Pamiętam, jak zaczęłam pracę właśnie w Młodzieżowym Domu Kultury i prowadziłam zajęcia wokalne, wokalno-taneczne i też naukę gry, chyba na pianinie. To było bardzo dawno, a zawsze bardzo chciałam pracować z dziećmi niepełnosprawnymi i stąd zaczęły się jakieś takie pierwsze spotkania z tymi dziećmi. A potem zrodził się pomysł, tak po prostu, no, zrodził się, nie wiem, z potrzeby serca, tak po prostu, żeby zrobić coś dla tych dzieci, ale na początku to nie była kwestia zbiórki pieniędzy, na początku to chodziło o to, o integrację, żeby dzieci zdrowe integrowały się z dziećmi niepełnosprawnymi, bo to jest naprawdę, naprawdę świetna sprawa, one doskonale o tym wiedzą już teraz po 13 latach. I początkowo te akcje właśnie polegały głównie na tym, tak? Dopiero któraś edycja z kolei właśnie polegała również na tym, żeby zbierać jakieś pieniążki, ale pierwsze akcje były bardzo oczywiście malutkie. Ja pamiętam pierwsze Być dla Innych było jeszcze na Jeziornej, tam się mieścił wtedy Młodzieżowy Dom Kultury i na scenie pojawiały się tylko i wyłącznie dzieci z Młodzieżowego Domu Kultury, wszystkie nasze pracownie i oczywiście dzieci niepełnosprawne z Domu Pomocy Społecznej i z Zespołu Szkół Specjalnych w Mrągowie.
Bo być dla innych to znaczy mieć w sobie odrobinę człowieczeństwa, mieć w sobie serce otwarte na innych.
Każde spotkanie integracyjne ze zdrowymi dziećmi są dla nich no naprawdę wielką radością, wielką radością. Myślę, że one wtedy czują się takie ważne, tak? Ważne, akceptowane, zauważane. I nieważne, jakie kto ma możliwości i swoje ograniczenia, bo dzieci zdrowe również mają swoje własne ograniczenia i możliwości, tak jak dzieci z niepełnosprawnościami, tylko po prostu inne. Jak ta akcja była pierwszy raz, to już wiedzieliśmy, że trzeba ją kontynuować, że to jest coś naprawdę wspaniałego, ważnego, nie tylko dla dzieci z niepełnosprawnościami, ale również i dla nas. Ważne jest to, że jest kontynuowana integracja. Ona jest naprawdę bardzo ważna i cieszymy się, że to trwa już 13 lat. Oprócz integracji oczywiście są różne akcje towarzyszące imprezie. Wiele osób nas wspiera, wiele placówek. Dzieci nie tylko występują wspólnie, ale również są kiermasze z ciastem, z wypiekami świątecznymi, są kiermasze stroików świątecznych, są warsztaty. Od wielu lat wspiera nas pani Zosia Wojciechowska ze Stowarzyszenia Zielone Dzieci. Zawsze przygotowuje zielone warsztaty, florystyczne warsztaty. I w zależności od lat, ciężko mi teraz tak jest sobie wszystko przypomnieć, ale były oczywiście też warsztaty rękodzielnicze naszej pani z Młodzieżowego Domu Kultury i jej wolontariuszek. W tym roku będą warsztaty szermiercze. Oczywiście są też właśnie bardzo ważne panie z Domu Dziennego Pobytu, z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Od kilku lat robią przepiękne palmy wielkanocne, też w formie warsztatów razem z dziećmi i cieszą się one również bardzo, bardzo dużym powodzeniem. Ale te wszystkie warsztaty to jest właśnie jedna wielka integracja, bo tam podchodzą wszystkie dzieci, tak? A więc obcujemy z tymi dziećmi z niepełnosprawnościami nie tylko na scenie, ale i właśnie na warsztatach, przy stoiskach z kiermaszem, również przy poczęstunku, bo od wielu lat był praktykowany poczęstunek dla wszystkich dzieci. Są napoje, są pączki, które są ufundowane zawsze przez sponsorów akcji. Nie chciałabym tu nikogo pominąć, ale naprawdę wspiera nas wiele, wiele osób, wiele placówek. Są to zawsze, zawsze przedszkola, mrągowskie szkoły, Centrum oczywiście Kultury i Turystyki, gdzie odbywa się sama akcja. Impreza jest również pod patronatem pani burmistrz miasta Mrągowo, a więc mamy również wsparcie Urzędu Miasta. Są również media lokalne, ale myślę, że najważniejsze tego dnia są po prostu dzieci. Dzieci niepełnosprawne i dzieci zdrowe. Wszystkie te, które biorą udział w akcji poprzez występy, poprzez nawet to, że przyjdą, popatrzą, są z nami.
Nasze członkinie i członkowie Stowarzyszenia i Ochotniczej Straży Pożarnej przygotowały pyszne domowe ciasta, jak również ręcznie wykonywane przez koleżankę jedną i drugą zresztą pocztówki świąteczne. No i przywieźliśmy, żeby się z tym podzielić wśród mieszkańców Mrągowa. Mieszkańcy Sorkwit są bardzo otwarci na wszelkie inicjatywy, chętnie angażują się w różne inicjatywy. W sumie dzięki też nim powstało nasze stowarzyszenie.
Przyszłam z moją grupą seniorów, żeby tradycyjnie, jak co roku, to nie jest nasz pierwszy rok, robić, pokazywać, jak się robi palmy i robić z dziećmi palmy. A ponieważ jesteśmy co roku zapraszani, widać, że po prostu jest zainteresowanie wśród dzieci, wśród ich rodziców. No każdy chce się nauczyć tej tradycji robienia palm.
Wśród specjalnych gości powitamy naszych paraolimpijczyków, multimedalistów. Będzie dzięki nim pokaz szermierki na wózkach oraz warsztaty dla dzieci i całej rodziny.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Razem z moim kolegą jesteśmy tutaj w ramach takiego programu AMS dla integracji. Ten program polega na tym, że my jako paralimpijczycy już od kilku lat jeździmy po całej Polsce i staramy się aktywizować osoby niepełnosprawne, pokazać im, że mimo niepełnosprawności można godnie żyć i można realizować swoje marzenia.
My w ramach CSR-u, czyli Społecznej Odpowiedzialności Biznesu, prowadzimy taki program AMS dla integracji, w którym zawodnicy ze światowej czołówki, najlepsi nasi zawodnicy, mistrzowie olimpijscy, czy mistrzowie paraolimpijscy, mistrzowie świata, Europy, jeżdżą do szkół i pokazują dzieciakom, że osoby niepełnosprawne też są wartościowe, też mogą coś robić. Pokazują, że każdy z nas może realizować marzenia.
Warto realizować te marzenia, że nie ma marzeń lepszych i gorszych, tylko są takie same marzenia wszystkie, nieistotne jakie, znaczy nieistotne co sobie marzymy. Pokazujemy im też, co zrobić, żeby nie usiąść na wózek, co jest bardzo istotne, bo niestety głupota i nierozwaga dziecięca i młodzieżowa doprowadza do tego, że około 1000 osób rocznie siada na wózek. Staramy się im powiedzieć, żeby tego nie robić. I staramy się wpoić im zasady fair playa, czyli żeby byli uczciwi w stosunku do siebie, nie tylko na arenach sportowych, ale też w normalnym, codziennym życiu.
Takie akcje są bardzo ważne, przede wszystkim nie tylko dla osób, które są beneficjentami, ale dla społeczności lokalnej, bo wszyscy mają okazję pokazać, że jesteśmy razem, możemy coś robić i możemy wspierać. Dla ludzi, którzy się angażują społecznie, bardzo ważne jest to, aby pokazać, że ważne jest to, że istnieję, że coś robię, że nie siedzę tylko przed telewizorem i oglądam jeden czy drugi serial telewizyjny, tylko że żyję prawdziwym życiem, a prawdziwe życie to jest wspomaganie innych.
A na scenę zaprosimy teraz wspaniałych chłopaków Kamila i Krzysia z Domu Pomocy Społecznej w Mrągowie. Zapewne dla nas zaśpiewają i może zatańczą. Zaraz się przekonamy. Zapraszamy.
Gwiazdy niech dziś dla nas świecą. Uwierz mi, kocham Ciebie, moja mała już.
Kto da 20 zł? Jest 20 zł, dobrze.
Przyjechałam tutaj z Warszawy i zostałam akurat poproszona przez znajomą, czy właśnie się zapytałam jej, czy bym nie chciała dołączyć tutaj do akcji. Ja mówię, skoro już jestem, no to mogę charytatywnie pomalować uczestników.
No właśnie, co zaoferowałaś w swojej akcji?
Wykonuję makijaż dzienny czy wieczorowy, to zależy, kto sobie co życzy.
Są chętni?
Są.
Dzięki pieniążkom uzbieranym przez Polskie Towarzystwo Numizmatyczne, bo zawsze jest pan Sławomir, który wybija żetoniki na szczęście dla dzieciaczków. I czasami udaje nam się zorganizować akcje, które pomagają nam w zbiórce tych pieniędzy wcześniej, tak? Czyli w ubiegłym roku była to zbiórka do puszki w byłym sklepie Rast. W tym roku udało się zrobić zbiórkę w parafii Świętego Rafała, jak się nie mylę. I również tak bardzo, bardzo Zaskoczeni byliśmy, bowiem mieszkańcy właśnie jednej z miejscowości koło Mrągowa, miejscowości Krzywe, również społecznie po prostu uzbierali dla nas kwotę pieniążków. To będzie ich cegiełka, którą dołożymy do całej puli. I to jest właśnie tak jakby drugi cel naszej akcji. Integracja i zbiórka funduszy na wypoczynek letni. Wiem, że w tamtym roku kilkoro dzieci z Domu Pomocy Społecznej było nad morzem. Jest to dla nich wielkie przeżycie, tak jak dla każdego dziecka, wakacje, wyjazd, tak.
Coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star.
W tym roku spełniło się chyba największe z naszych marzeń od wielu, wielu lat. Już jest zamontowany podjazd dla wózków inwalidzkich na scenę, a więc każde dziecko, każda osoba z niepełnosprawnością ruchową będzie mogła godnie wjechać na scenę i już na próbie przekonał się o tym nasz Dareczek i był naprawdę przeszczęśliwy. A to wszystko za sprawą, myślę, że naprawdę bardzo wyjątkowej osoby, bardzo skromnej, która naprawdę z ogromną chęcią wykonała to zadanie. Jest to pan Tomasz Kodź, właściciel jednej z mrągowskich firm, który po prostu na naszą prośbę od razu odpowiedział i zrobił oczywiście to wszystko społecznie. Bardzo mu za to dziękujemy. Ja kiedyś pisałam pracę dyplomową, potem magisterską o takich dwóch dziewczynkach z Domu Pomocy Społecznej w Mrągowie. I jedna z nich właśnie jak się uśmiechała, to uśmiechała się jak słońce. Ja zawsze ją nazywałam Słoneczko. I potem jak po prostu ta akcja powstała, to ona mi stała przed oczami i no i jak? No co może być symbolem takiej akcji? Słoneczko, bo one się tak uśmiechają jak słońce.
Warto, warto, jeszcze raz warto i trzeba organizować te akcje, aby było ich jak najwięcej. I mam nadzieję, że dopóki będziemy, to te akcje będą i będziemy je rozwijać. Mam nadzieję, że coraz więcej dzieci będzie brało w tym udział i dorosłych, i wszystkich osób, które w ogóle zechcą z nami być. Warto, warto, jeszcze raz podkreślam, warto.